Ostatnio ze starym pojechaliśmy łowić karpie w zatonie pod Prypecią. Pół drogi ojciec łoił bymbę, który nabył u białoruskiego szamana z Poznania. Ciągnąc z dwóch butli na raz i prowadząc gratmobil kolanami dojechalim do jeziora, to też wskoczyliśmy do wanny łowieckiej. I stary kraulem wyprowadził nas na środek jeziora, ciśnieniowo dudniąc gorzołę z kanistra przez pompę paliwa od Kamaza. Jak już staremu weszła bombka, a ja na spokojnie wyłowiłem na benzynę trzy karpie, które potem zbiegły mi z pokładu, usłyszałem w odległości odgłosy palonej gumy i wycia silnika Fiata Palio 1.2. To był ruski czołg T-34 najeżdżający naszą piękną ukraińską glebę.
Офигенное дерьмо. Я снова проколол шину на кактусе.
Gdy zauważyłem, jak się wypierdolił, to zadzwoniłem po Tymona Dzielnego, lokalnego skurwysyna motherfuckera ze zony, który nazywał się Tymon, bo ziomom przynosił zacierz jak siostra Tymona małym chłopcom, a dzielny, bo tym samym ziomom zapierdalał wódę. Tymon akurat po melanżu wyjebał się z chaty najebany jak 100 chujów, wsiadł na swojego Ursusa i pizda gaz pod wpływem przedzierał się przez radioaktywny las. Potem widziałem tylko, jak jebany holuje czołg Ursusem.
Dzbanek stał się aerodynamiczny, masczysejny i do trysk dwupowietrzanu kapustnego.